Witam z trasy wśród łąk, pól, jak widać już obsianych na przyszły rok, dziewiętnasty dzień października. Przepięknie. Pszenica pewnie kiełkuje, stanowisko miała dobre. Chyba po rzepaku tutaj, czy po ziemniakach, już nawet nie pamiętam, co tutaj rosło. Pola się zmieniają co roku, jak w kalejdoskopie. Drzewa też kolory zmieniają, chociaż teraz nastanie ta prawie półroczna przerwa, kiedy one już nie będą zielone. Trzeba będzie czekać gdzieś do maja. Październik to już jest taka jesienna pora, jeszcze niedobitki gdzieś prac polowych trwają, jakieś zasiewy, jeszcze żniwa. Przecież też są nieskończone łany kukurydzy, łany gryki, gdzieniegdzie stoją. A tu już przygotowania do przyszłego sezonu. Do sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Wieje porywisty wiatr gdzieś tam z południowego wschodu. Z Bałkanów powinien wiać ciepły wiatr, a tu siarczysty, zimny, porywisty wiatr. Dosyć nieprzyjemny. Ale on bardzo mocno suszy ziemię przy okazji. No i nareszcie jakaś plantacja rzepaku. Chciałem zobaczyć, jak rzepak w tej wyjątkowej, ciepłej przecież jesieni, kto ma temperatura średnio jest nawet po piętnaście stopni na dobę. We wrześniu było przecież jeszcze trzydzieści stopni. Proszę zobaczyć, jaki rzepak. Ten rzepak ma pół metra wysokości. On jest niesamowity, ten rzepak. On na wiosnę taki duży rzadko kiedy jest. Wyjątkowo wysoki. Liście bujne. On lada moment może wystrzelić i zakwitnąć. To by była heca, gdyby jeszcze zimą przyszły nam kolejne żniwa rzepakowe. Co prawda by się oczywiście nie udały. Pogoda mogłaby nie sprzyjać, ale może jak się kiedyś klimat tu w Europie zmieni. Mówię tutaj o tej części północnej Europy, gdzie Polska się znajduje, no środkowa, klimat umiarkowany, powinny być zimy, ale jak te zimy już nie będą, będą temperatury w zimę po piętnaście dwadzieścia stopni, kto wie, może doczekamy tych czasów, że będziemy mieli żniwa dwa razy w roku na jednym polu.
Tutaj coś pożarło ten rzepak, ale już jest tak duży, że tu żadna w zasadzie yy, jakaś tam, nie wiem co to zjadło, ślimaczek czy coś, już takiej rośliny wielkiej nie zje. Co innego chowacze i inne słodyszki, one się jeszcze mogą nim zaopiekować, ale to już są inne, inne czasy, tu mówimy już o wiośnie. Póki co mamy październik i naprawdę ten rzepak, ktoś może powiedzieć, że jest za duży, bo może źle przezimować. Niewykluczone, bo jest faktycznie, jeżeli na niego teraz by spadła półmetrowa warstwa śniegu i go przygniotła, no to byśmy mieli wszystko przecież zrównane z ziemią. On by się już nie podniósł. Wyjątkowy, wyjątkowy rzepak. To nie są lasy grzybne, chociaż tutaj w tych lasach rosną kurki, ale nie we wszystkich. Ci, co się znają na lasach wśród pól, to wiedzą, w których zagajnikach rosną kurki. Byłem kiedyś dawno temu na tych kurkach. Naprawdę tutaj są niebywałe ilości tych kurek, ale to trzeba śledzić, kiedy one rosną. One rosną gdzieś tam w środku wakacji. Teraz na pewno ich nie znajdziemy. Piękne dęby przydrożne, tutaj droga. Chciałem pokazać, że na polach się znowu zrobiło zielono. Zielono za sprawą ozimin, które sieją w tej chwili w zasadzie wszyscy rolnicy. Zboża jare przeszły w zasadzie, można powiedzieć, do lamusa. W wyjątkowych sytuacjach ktoś gdzieś tam posieje, może gdzieś coś nie zdążył zrobić, może coś. Tutaj mamy co prawda kawałek ziemi czarnej, która no, nie została obsiana, ale zapewniam, że w przyszłym roku tutaj będą rosły ziemniaki, tak jak tam zboże. Te, te działki się zamieniły miejscami, bo tam rosły ziemniaki, tu pamiętam, teraz tu rosło zboże, tu, tu będą rosły ziemniaki. No przecież nie możemy posiać oziminy pod ziemniaki, no chyba że w formie jakiegoś ewentualnie poplonu, czy przedplonu, czy jak go tam nazwać. Tu mamy rzepak dużo słabszy od tamtego, liście fioletowe, liście są zdecydowanie mniejsze, mniej bujne. Ten rzepak taki przyklepany gdzieś do ziemi, jakby to spod śniegu się wydobył. Zupełnie inna sytuacja, ale tutaj jakaś taka anomalia, aż mnie to zadziwiło. Mamy drugą połowę października i kwitną chabry.
Chaber raczej kojarzy się z drugą połową maja, no praktycznie z czerwcem. A tutaj mamy bławatki, modraczki, czy jak tam kto woli, które rosną w październiku. Ewenement, ewenement. To jest wybryk natury, jak to niektórzy mówią. No niestety, przyroda jest zaprogramowana na zimy tutaj u nas. Jeszcze ona się nie przyzwyczaiła do tego, że tych zim nie ma. A czy będą, to nie wiadomo, kiedyś jeszcze. Czy ten klimat faktycznie się ocieplił, czy to taka jakaś fala tylko jest bez zim. Kiedyś te zimy może znowu przyjdą. Przecież kiedyś słońce zgaśnie. A jak zgaśnie słońce, to będzie na ziemi coraz zimniej czy coraz cieplej? No właśnie. Ponoć wchłonie słońce się powiększy do takich rozmiarów, że ziemię wchłonie. Czyli jednak się ziemia spali, a nie zamarznie. Ale to jeszcze trzeba czekać kilka miliardów lat. Łąki, gdzieś tam krowy, konie na horyzoncie, czyli jeszcze się pasą, dopóki nie będzie mrozu, a później zmarzną. Łany rzepaku, piękne, a tutaj łany oziminy. Podejrzewam, że może to być żyto albo pszenżyto, bo te gospodarstwo lubi właśnie siać tego typu zboża. Potężne areały. <clears throat> Areały oczywiście, na których pamiętam jeszcze koszące bizony. Dzisiaj tutaj już kosą leksjony, bo to przecież jest kupa hektarów. Kto to będzie bizonami kosił? Czasy się zmieniają. Ostatnio się pojawiła taka fajna <clears throat> miniaturka z filmem z lat siedemdziesiątych o uprawie pszenicy ozimej, wytwórnia filmów oświatowych. I tam właśnie ładnie widać, jak te P G R-y tutaj, szczególnie na Pomorzu, już miały pięćdziesiąt jeden lat temu w swoich tutaj parkach maszynowych właśnie pierwsze z Płocka bizony, bo tu były przecież największe gospodarstwa rolne na ziemiach odzyskanych. Łatwo było te ziemię skomasować, przecież Niemcy, którzy tutaj gospodarowali, mieli też stosunkowo duże gospodarstwa, a te, które zostały przejęte przez polskich, no początkowo przez sowieckich tutaj dygnitarzy, łatwo było skolektywizować, czy jak to się tam nazywało, i stworzyć właśnie państwowe gospodarstwa rolne.
Piękny las. Zdawać się, że powinny tutaj rosnąć borowiki, ale co tędy chodzę, to nigdy ich tutaj nie ma. No, chyba raz kiedyś spotkałem jednego, ale to przy naprawdę największym wysypie grzybów, kiedy te grzyby rosły wszędzie. Teraz tutaj spotkać jakiś grzyb to graniczy z cudem. Nie we wszystkich lasach rosną grzyby. Bywałem w tych lasach na grzybach, ale tutaj nigdy jakiejś rewelacji nie było. Chociaż tu ludzie przyjeżdżają na grzyby. S sześć. No tutaj widać, że jest już wszystko skończone, ale mimo wszystko pasy są jeszcze zablokowane. Pomalowane wszystko jest ładnie. Ogrodzone. Trzeba jeszcze poczekać, aż udostępnią wszystkie pasy ruchu.